Siemano moi widzowie, tu Repcak Games, gramy sobie w nową serię, nową grę Star Wars Battlefront. Ogólnie z, od razu chciałem przeprosić, no co ty zrobiłeś, wyjdź z tego.
No dobra, nie.
Zabrałeś mi, no impera... no co ty, kurde, jak tu się dogadać. Dobra, e, ostatnio nie było, no ja chcę być tu. Ostatnio nie było odcinków z, w ogóle nie było filmików, bo miałem za dużo nauki. Słuchajcie, ale myślę, że to wynagrodzę przez ten weekend, dostaniecie solidny odcinek z Battlefronta oraz kilka odcinków z FIFA, a ogólnie ze mną dzisiaj jest...
Total Game, siemaneczko.
Właściwie to już próbujemy to trzeci raz <laughs> nagrywać, ale, ale coś zawsze musi się stać. E, dobra, my sobie zagramy w tą e, bitwę e, bohaterów. Gramy na Tatooine, zagramy sobie z dwie rundki i myślę, że będzie fajnie. Dobra, kogo sobie wziąłeś? Już wziąłeś sobie kogoś?
No, czekaj. Yy, Luka, Luke'em Skywalkerem gram.
E, nie wiem, bo ja bym się... E, Boba Fetta bym chciał zobaczyć, bo...
No to może po prostu pokol... Nie wiem czy to... A, nie wiem czy to zmienić.
Dobra, dobra, z dwie rundki sobie zagramy, ja najpierw wezmę um, um, Boba Fetta. <laughs> No, no. No, Luke Skywalker. Ej, ale ścisz, ej, ścisz telewizor, bo to wszystko będę słyszał.
No, dobra.
No.
Dobra, poczekaj chwilę. Gdzie on...
Poczekam, poczekam. Czekaj, bo ja muszę ogarnąć, co ty masz tu za ataki takie. O, tu ma jakiś skok, dobra, tu jest normalne pioruny, tu jest ochrona jego.
Dobra, już ściszyłem.
Dobra.
Ja sobie też muszę ogarnąć. Tym mam to coś, a tym mam to.
A umie... Ej, ale jak on skacze, kurczę, jak stary dziad.
Sorry.
Ej, w ogóle nie wzięliśmy tych takich... Gramy kontra kontra, nie? A nie, są, są moi, moi te, moje klony, moje z Imperium.
No to dobra.
Dobra, ja tu, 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 tu.
O, o, spotkałem ich.
Ta?
Ale zero zagrożenia dla Luke'a Skywalkera.
No fuck, co to było? Nie, <laughs>
Ty, ty. Twoja moc jest za słaba dla mnie.
no kurde, jak za słaba. Ty, myślałem, że wygrałem. Teraz nagle ciebie nie zobaczyłem. Dziwnie się nim gra, bo w ogóle wiesz, ani bez pistoleta, ani bez miecza świetnego.
No właśnie to jest, to jest dziwne, że... Bo on zamiast pistoletu i zamiast miecza ma te jakby elektryczne, nie?
Ty, ja zapomniałem, ja mam ochronę przecież. Czemu ja jej nie użyłem? Dobra. Wiesz o tym, o co tutaj chodzi? Bo ja wiem. A ja, a ty twoich rebeliantów tutaj nie ma, tak patrzę.
Ja ich spotkałem już, biegają za mną.
A ja właśnie... No dobra, ty spotkałeś. A tu jest mój klon. Klon.
Ja twoich klonów zabijam ciągle. I punkty mi dzięki temu rosną.
No kurczę, ale gdzie są twoi rebelianci?
Zobaczysz. Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, mam pierwszy punkt.
Mnie nie interesują rebelianci, mnie interesujesz ty.
Ty, ale...
Znaczy te twoje klony mnie nie interesują.
O, zarąbiste, bo wszystkich zrobiłem naraz. To, to znaczy na ciebie na pewno będzie trudne e, to zrobić. Dobra. Znaczy swoich próbuję zabić, czy to jest normalne?
Gdzie ty jesteś, no?
Dobra. Dobra, dobra. No przed chwilą tu punkt był, dobra.
A teraz powinieneś ze mną chyba wygrać, bo ja mam mało życia.
No jak ty tak to?
Co to jest?
Dobra, wygrałem. Oddawaj mi to.
Co? Twój szturmowiec mnie zabił jakiś.
Tak, szturmowiec? A ja myślałem, że ja. A ja cię piorunem na L jeden walnąłem. Wiesz co? Dziwnie się imperatorem gra. Taki powolny dziadziuś.
O Jezus, to są moi, nie zacząłem walić. W sumie dobrze, że nie nagrywamy to z mojej perspektywy. Bo ja tutaj często biję swoich.
Ja też swoich... Nie, ja swoich nie biję, bo... Dobra, dobra, siedemnaście metrów. Ja ten tryb widziałem, dlatego myślę, że wygram, bo jestem lepszy od ciebie. Chociaż przegrywam na razie. Dobra. E, gdzie są twoi rebelianci? Gdzie ty jesteś? E, dobra. O ty! Ty sz, szmaciarzu!
Kurde, nie mogę nic zrobić. O ty gnoju. Ja takiego czegoś nie mam.
No ale to jest zarąbiste według mnie. Gdzie ty jesteś? Kurde, no nie uciekaj mnie, panie! Dobra, spierdzielaj! No kurde, nie!
Jest, jest, dobrze!
No ale weź!
Jeszcze tylko chwila i...
No on jest za wolny. Wiesz co? Tyle co słyszałem właśnie, to jest to, że wszyscy są... E... Wszyscy... Czekaj, co ja chciałem powiedzieć? Że wszyscy są wolni oprócz Luka z tych bohaterów. Gdzie ty jesteś? Ja ciebie szukam, panie.
No bo Luke, Luke to Luke, on jest hardcorem, nie? Dzisiaj bym chciał, żeby były w ogóle wszystkie postacie i bym sobie mógł grać Qui-Gon Jinnem najbardziej.
Ale wiesz, właśnie to jest, y, to jest trzecia część i to jest właśnie na podstawie tych ostatnich części. Bo w tych wcześniejszych masz właśnie e, e, trzecią część na podstawie tam już tej trzeciej, prawda? Jak tam już była ta końcówka.
Ja bym chciał, bo ja grałem, ja grałem chyba w Battlefronta dwa, ja chyba grałem, znaczy wiem, wiem, że w jedną część grałem.
Ja też grałem na P S P, ci powiem.
Ale ja wtedy nie byłem jeszcze fanem Star Warsów, bo tak gdybym teraz, gdyby teraz wyszedł jakiś remaster czy coś takiego.
Nie. Widzę ciebie. Ja pokazać ci kotki w piwnicy?
<laughs> I jak gdybym, to bym sobie pograł Qui-Gon Jinnem bardzo chętnie, ale...
Gdzie ty jesteś? Chodź, tu widziałem cię.
Ja bym chciał jakiś dodatek.
Dlaczego ty tego unikasz?
O kurde, gdzie ja jestem?
No kurczę, miałeś uciekać, a nie. No co za... Dobra.
Co, ty mnie zabiłeś? O nie.
Czekaj, czekaj.
O nie, nie podoba mi się to.
Bo mi punkty powypadały, a ja ich nie zbierałem. No biegnij, biegnij, kurczę, jaki on jest powolny, nie?
Idę po ciebie.
No nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj na mnie. Kolego, dobra.
Ej, ty życie sobie naprawiłeś jakoś? O ty nie.
No to się da, ale ja ci nie powiem jak. Ty się naucz. Ale dlaczego mnie twoi tak atakują, a moich tutaj nie ma? Ty no!
Jest.
Ej, bo wyszedłem za mapę, wiesz? Dobra, ja idę do ciebie, Cfelu.
Zapraszam. Wiesz, wiesz kto mnie szkolił?
Qui-Gon Jinn.
Mistrz Yoda.
A, a w sumie no.
Znalazłem go na jakiejś, na jakimś odludziu. Ty, o ty gnoju. O nie. Ej, to mi się nie podoba.
Ej, ale jesteśmy, wiesz co?
A nie, wygrywam.
Jesteśmy blisko siebie, ci powiem. Ty, zobacz jaki wynik.
Dobra, gdzie ty jesteś? Teraz ciebie zabiję.
Ty mi jeden punkt brakuje. Zabij jakiegoś tego. Ja muszę iść zabić jakiegoś...
Ej, jak to, że ty wygrywasz teraz?
Ty, wygra...
Co?
Wygrałem, wygrałem.
Ej, jak?
Jak to? A, bo ty zabiłeś jakichś klonów. Ej, ale zobacz jaki wynik był, bo tu się do stu punktów gra. Zobacz, za, zobacz jaki wynik.
Wiem, wiem, bo jak...
Ja pierdzielę. Nie.
sto dziewięćdziesiąt.
No nie.
Ej, to może teraz zmienimy mapkę, co?
No możemy zmienić, dobra, dobra, za chwilę się widzimy.
Ej, właśnie mam też pomysł, żeby w, przy... w odległej przyszłości... Ej, kim grasz? Aha, dobra.
Dobra, to ja już jestem pewny, kogo chyba wezmę, wiesz?
Ej, ale teraz gramy innymi postaciami?
No tak, ja biorę inną. Chcę...
No to ja też sobie wezmę inną, żeby nie było, to ja wezmę sobie... Um, wezmę sobie może Hana Solo.
Powiem ci, że na razie grając tak, nie wiem, załóżmy godzinę gram około. O, akurat będzie wyrównanie według mnie, bo ja Han Solo, ty... To znaczy... Ty Han Solo, ja Boba Fett. No kurczę, ej.
A Boba Fett jest ogólnie, słyszałem, że dobrze się nim gra bardzo.
No też to słyszałem, dlatego chcę. Tutaj, kurczę, on ma na L dwa jakieś, czekaj. Eee, to on, ma, on nie ma przybliżenia. Czekaj. No nie, zużyłem ogień jakiś. Ty, i mam taki play... O ja, zarąbiście, dobra. Już mi się podoba.
Okej, dobra, ja ogarnąłem moją postać mniej więcej, więc mogę iść się zabić.
Tylko ej, ja, najgorsze jest, że nie mogę przybliżać. No, zużyłem wszystkie swoje te moce, nie? Jestem dobry.
No bo nimi nie można przybliżać, nie? O właśnie, bo ten gnojek ma latanie.
<laughs> Będę uciekał przed tobą.
Ty, ale... Dobra, mam punkty jakieś.
Dobra, mam już, mam już pięć punktów.
A ja mam cztery.
Sześć. Gdzie ty jesteś?
No weź, jak to wygląda.
O nie, o nie, no ty.
Ja szpitala.
No weź, nie uciekaj.
<laughs> Ale ty, jak długo można tym latać? Tu jest...
No dużo dłużej niż y, jakimś klonem, nie?
Dobra. Gdzie ty jesteś, panie? Tylko mi się szybko broń... O ty huncwocie! Masz za karę! Żryj to, kurde, dynamity. No nie! A już myślałem, że cię pokonam, ty frajerze jeden ty. Dobra, gdzie?
Widziałeś, jakie to było piękne, kurde. Użyłem jakichś tutaj specjalnych co, ciosów i w ogóle, no po prostu to jest klasa sama w sobie, tak.
Eee... Czekaj, na dole, dobra. Chyba tak. Na dole. Niech. A nie, dobrze idę.
A ja prowadzę z tobą dosyć dużo jeszcze, ale dobra, jeszcze.
Ale po co ja po to idę?
Trzeba,
Ty, ja jestem głupi, nie? Dobra, gdzie ty jesteś?
trzeba się postarać, tak, mimo wszystko.
Dobra, ale gdzie ty jesteś? Ty mi powiedz. O, fajnie jest to, że ja mogę sobie właśnie polecieć i mam przez to podgląd.
Ja? No, ty możesz sobie latać, dlatego Han Solo jest fajną postacią, bo... No, Boba Fett jest fajną postacią, bo można nim latać.
Dobra, jadę po ciebie. Ja, do, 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 do.
Ty, gdzie on jest? Ale którym się życie dopełnia?
Nie powiem ci, to, to musisz sam <laughs> odgadnąć. No kurczę, grasz dłużej ode mnie w tą grę, ale ja to dowiedziałem się, wiesz przez co? Że po prostu to, to coś dostałem, że tak powiem. Gdzie ty jesteś, ty ciulu?
Ale wiesz, znaczy ja, wczor- ja gram ogólnie od wczoraj, nie od premiery, ale... Um, ale... No w sumie nie grałem wczoraj aż tak strasznie długo, bo stwierdziłem, że obejrzę sobie Star Warsy. Obejrzę sobie. No nie! O nie, i tak prowadzę jeszcze, no dobra. Trzeba ciebie zniszczyć, bo...
No, no bo ty prowadzisz, bo ja nie walczę z tymi kutafonami. Dobra, gdzie to jest? Dobra.
O, mam zdrowie bohatera! A to jest jakieś gówno.
No bo jak zaczynasz bitwę, to masz zdrowego, nie wiem czy wiesz. Znaczy, gdzie to jest?
Ale nie, znalazłem... To akurat wiem, ale... Znalazłem takie coś zdrowie bohatera.
A po co ci to, jak masz od razu uzdrowienie? Czekaj, skąd ty...
No nie. Chodź tu, gnoju.
Znaczy jestem takim... Takim przy tym, kurczę, takie warzywo, że jak powiem... Powiem ci tak.
Fajne jest to, że e, można swoją broń... Nie trzeba czekać, żeby ona się e, schłodziła, tylko można ją schłodzić na kwadrat, jeżeli się zdąży.
Gdzie ty jesteś?
Kurde, weź wypadł mi z tym ogniopalnikiem.
Dobra, dawaj, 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 ciśnij gnoja!
Weź ty nie uciekaj.
Nie uciekam. Tylko latam.
Trzeba było wziąć jednak Skywalkera chyba. Gdzie ty? Aha, tu.
Ty, a ja, a ja w ciebie już strzelałem taką ładną armatkę. Czekaj, czekaj.
Kurde, teraz ty prowadzisz, teraz ty prowadzisz, o nie.
No ta, no prowadzę na ile? O, czekaj, czekaj, punkty ładne zbieram. Ładne tu. Dobra. Czekaj, gdzie to jest? Gdzie to jest? Widziałem to przy... Ty, ty gnoju. Przed chwilą to widziałem. No dobra. No szukaj tego cwelku. No strzelają do mnie gnoje. Ej, twoi, twoi zaraz mnie zabiją po prostu. Dobra. Lecę, bo chcę, lecę, bo... Ty, ja nie dolecę, czekaj, dolecę, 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 dolecę. Jest, doleciałem. Gdzie ty jesteś? Tam? To, to, to ty? Nie, ty jakieś niebieskie gówno. Gdzie ty? Ty nabijasz na tych botach, no. Ty przestań nabijać na botach. Ty, ty mnie traf trafiłeś mnie?
Super strzał. Jest!
Zabił mnie bot!
Bardzo ładnie.
Nie, bot mnie zabił! No nie. Kurczę, to...
A ja miałem asystę tylko, no kurde, ale dobra, ale prowadzę, ale prowadzę. Minimalnie, ale prowadzę.
Gdzie ty teraz jesteś? Dobra, lecę do ciebie.
Zbieraj to, dobrze, zdrowie bohatera. Gdzie jest ten Boba Fett cały? Oszust.
W końcu zrozumiałeś coś, o co tu chodzi, nie?
O Jezu. Szarża! O kurde, nie trafiłem.
O kurde, a ja nie trafiłem tym ogniem. Dobra, spitalam stąd.
No ty... Boisz się?
Nie boję, tylko to jest gra taktyczna.
No, cykasz się po prostu.
Wal się, nie, ja się nigdy nie cykam. Wiedz o tym, że ja się nigdy... Dobra, nie będę marnować. Coś mnie... I ty gnoju! Nie! To było chamskie!
<laughs>
Ale to było już chamskie, nie? Dobra, lecę do ciebie.
Bo ciebie znalazłem, użyłem mojego super ciosu. No nie, coś do mnie strzela. A tam jest życie.
Idź po to życie, gnoju. Idź po to życie, jak ja tam mam wejść?
Czy...
No kurde, ej, weź mi pożycz jetpacka na chwilę.
Wal się, ja to zbiorę specjalnie, żebyś ty tego nie wziął. Ty, czemu ja to zużyłem? Gdzie ty jesteś? Spłoniesz, dziwko. Dobra.
Szturmowiec powietrzny mnie zabił, no.
Ale kurczę, miałem asystę przy tym, dobra, czekaj. Bo ja muszę wiedzieć... O, dobra, tu
Dobra, jeszcze prowadzę, jeszcze prowadzę.
są punkty, dobra, ładnie. Kurczę, ale jak to przegram, to się wkurzę.
Mhm, a to będzie dwa zero. Ja, i znowu z tobą wygram. W kolejnym pojedynku y, Total Game kontra Repcak Games.
Wal się, Fifem musimy zagrać, to wtedy... Kurczę, do jakiejś dziury wpadłem, o ja pierdzielę, do jakiejś...
To wtedy też ciebie zniszczę, pamiętaj.
W czym? W Fifie?
I też.
W ogóle mi się zapisał filmik, czy już piętnaście minut to nagrywamy. Może to to... O, dzięki mój szturmowcu.
Tej... Po tym tym pewnie skończymy, nie?
Dobra, kurde, co jest? Ha, ha. I co?
O kurde, gdzie tu jest jakieś życie? W sumie punkcik jakiś chyba. Dobra, nie, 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 gdzie to jest? O tu.
Dobra. Kurczę.
Wracaj tu, tchórzu.
<laughs> Dwa życia, nie! No nie, zabił mnie, co za... Nie, ej, jak ty to zbierzesz, to wygrasz, nie?
Jest!
Ja pierdziu.
Brawo! Nieważne kim gram, nawet, nawet księżniczką Leilą bym cię zabił.
Ale Leila słyszałem, że nie jest zła. Bo ona ma ochronę, więc jak będziesz sobie tracił życie... Ajajaj, dobra.
Teraz już była większa przewaga moja.
Ej, ale miałem więcej trafień w głowę, więc wiesz.
No ja miałem więcej wykorzystanych żyć, pokonani wrogowie jedenaście, pokonani gracze trzy i sto punktów.
Ej, ja miałem więcej wykorzystanych żyć. Dobra, wyj-, wyjdę i zaraz lecimy dalej.
Jeszcze jedną, czy nie?
Ostatni, ostatni.
Do trzech razy sztuka.
Czekaj. No, ja sobie zagram jeszcze raz z złymi.
No to ja zagram dobrymi i... Teraz ty grasz Vaderem, czy nie?
No, wezmę Vadera.
Żeby mieć szansę, musiał wziąć Luka, ale, ale wezmę sobie księżniczkę Leilę.
A, dobra, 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 jak chcesz, to bierz co chcesz. Ja wezmę sobie Vadera, nie, bo ja lubię Vadera.
Że pokażemy w sumie, na, wtedy na tym odcinku w sumie pokażemy wszystkie postacie, nie?
No, no, no.
Które tutaj są.
No, tak, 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 tak.
Dobra. No to biorę wtedy tego Vadera i lecimy. Wszystkie postacie są pokazane. Jak dla mnie bardzo przyjemnie się Bobą Fettą grało, ale yy, przegrałem. Ja, ja nie jestem dobrym graczem, powiem ci szczerze, w takiej gry. Grał się na P S P, a nie na jakimś...
Ale FIFA, dobry.
Dobra, na P S trzy grałem, ale no co, ja praktycznie cały czas w FIFA grałem. Dobra, ja tu będę starał się ciebie szukać, bo tutaj jest...
Ja tu muszę grać teraz bardzo taktycznie.
A, tak? Taktycznie? Mówisz coś? Mówisz, że taktycznie? Ty szmato?
Jezus Maria, co tu robisz?
<laughs> Ty szmato? Co? Jak ty? Jak ty mogłaś tak własnego ojca? No odwróć się, Vader. Ty kurde, jak mogłaś własnego ojca? No jak zdrowie bohatera sam sobie zrobiłeś? Dobra. Co? Tu, no wyjdź z tego. Dobra, rozwaliłem te twoje... No, no dobra. Dobra, tylko ej, fajnie się grało Bobą Fettą, bo miał fajny jetpack. A ty, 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 nie, dobra, jest moje. A to, to wygram, wiesz?
Gdzie on jest?
Coś tak czuję.
No bo ty masz miecz.
Ale wiesz co, jak pokazywali te filmiki, nie? Te takie... E, pokazywali filmiki... Kurczę, czemu spadłem? E, to właśnie było pokazywane, że grał... E,
Kto grał?
że było, że Han Solo walczył przeciwko Vaderowi, Leia walczyła przeciwko Bo- Boba Fetcie,
A, Luke?
a Luke przeciwko e, temu, Imperatorowi.
A, tak. No.
No kurczę, chodź tu. No, wal się. No jak ty mnie tym trafiłeś, jak ja się chronię? Ty mi to powiedz.
No twoja ochrona gówno daje.
Co to za cheaty? No co za szmata, chodź tu. Chodź tu, moja córo. No kurczę, jak ja się blokuję. To jak ja mam... No co za... Ja ci zajebię. E, Przepraszam za przekleństwo, ale no się zdenerwowałem.
<laughs>
No ty kurde jesteś, myślisz co? Że jesteś fajna? No, w końcu.
Ty, Jezus Maria, a ja powiem ci, że tą Leilą to aż tak dobrze się nie gra.
Ciulowa mówisz? Dobra, uduszę.
Bynajmniej jak...
Dobrze.
Może to dlatego, że walczy z Vaderem, nie?
Dobra, ja teraz, teraz...
Luke'em może...
Dobra, chciałbym życie odnowić. Czy da się? Da się, tam jest. O ja, jak wysoko, to mi się tyle nie chce sięgać. Ty, coś do mnie... Ty, you talking to me? Frajerze? No, dobra. Ja idę po życie, ja mam wywalone, ty mnie nawet nie trafisz, nie zabijesz mnie. Patrz, ja sobie pójdę spo-, no spokojnie, ładnie, serdecznie. Serdeczne J P, jak to się mówi. Dobra.
Ty, jakaś...
A, bo to jest takie coś. A gdzie ty jesteś?
Ej, czemu mi ktoś życie zarąbał?
Bo jestem bogaty. Swag.
A nie, jednak tam jest życie, dobra, idę sobie po życie. Myślałem, że zabierzesz życie specjalnie tak taktycznie mnie spróbujesz rozwalić. O kurde, ale się ściąłem, ty. Ty, ty. No co jest? No chroń się! Szybko, dobra. No gdzie ty? Dlaczego ty taka szybka jesteś? Chodź tu. Chodź tu. Masz w mordę. Kajdeniarzu. A cieka- a wiesz o tym, że to bitwa na Jakku będzie właśnie też w filmie? Ha! Jaką dostałeś bułę? To znaczy dostałeś. Dobra, szybko, szybko, szybko. No co ty? No i co, i co? No co za sz... Nie! Nie, nie! Jakiś Ishihitibi mnie zabija, no! Czy to jest normalne Ishikakibi?
No bo ja mam po prostu dobre wojska i moje wojska za chwilę z tobą wygrają.
Tak.
O, o.
No zarąb z tego miecza, kuźwa! Dobra, bij to sz... też... No i co? I co myślisz? Że fajny jesteś? Jak masz kolegę?
No myślę, że mi się ładuje właśnie moja supermoc. I tylko próbuję, prób, po, po, do mnie podejdziesz.
A i gówno ci to da.
No to chodź tu.
Wal się, frajerze, ja idę na molo.
<laughs>
No zostaw mnie, powiedziałem. Czy to kto mnie trafił? Te boty w sumie takie trochę pomagające ci powiem są.
No.
Czy, czy ty wziąłeś życie? Uciekaj, uciekaj!
Gdzie ty jesteś, ty? Jesteś Vader, Vader się boi własnej córki, no weź.
To...
O ty.
No kurde. Też byś się bał, jakby miała takie balony.
<laughs>
No, no ja tu tylko na to czekałem!
O.
Co jest? Co jest? No zostaw mnie! No nie!
Aj, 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 aj.
Ale ty mnie zabiłeś teraz. Ej, kurczę, nie masz ze mną wygrać. Nie, ja tu idę na molo, nie?
Dobra, szybko zbieramy na życie.
Dobra, mamy zdrowie bohatera. Dosyć dobrze idzie, przegrywam co prawda.
Ej, ale ty możesz sam sobie życie zrobić?
Tak.
No z jakiego kurczę, z jakiej racji?
No bo ja jestem po prostu...
No co jesteś? Halo.
Jestem hardcorem po prostu, no co tutaj dużo mówić.
No to Leia jest dobra, jak może sobie sobie życie zrobić. To do mnie strzela, co za kutafon. Kuźwa, to... No kto mnie tak atak... Dlaczego oni mnie tak atakują, no? No dlaczego to nie jest otwarte? No fakaj się, cycu, walony, dupsko. Ja tam wbijam i cię walę, walę cię, kurde, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Powiedziałem coś? Powiedziałem, no kurde. Dlaczego ja nie mogę cię... To jest, to jest posrane, to jest... Nie, ja, to jest posrane po prostu. Ja tego nie rozumiem. Kurczę, nie mogę się ruszyć. Tak.
Bo ja, jest, bo ja mam takie mocne ataki i jeszcze do tego moja tarcza, no słuchaj, no ja jeszcze prowadzę, słuchaj, z tobą.
No bo jesteś, no bo to jest walnięta gra. To jest walnięta gra.
Ty po prostu grać nie umiesz.
Zamknij ryj, powiedziałem.
<laughs>
No i znowu te... Jebie na tych botów, ja muszę ciebie zajebać. Że kurde, jak klnę. No dlaczego ja się ruszyć nie mogę? Ty mi powiedz, to jest jakieś porąba... Nie, nie gram w to, nie. Walę tą grę, bo ja się ruszyć po prostu nie mogę. Nie, to jest bez sensu. Do widzenia, dobranoc.